Dzień dobry! Właśnie wybiła ósma trzydzieści, a to oznacza, że czeka Was kolejna dawka pozytywnej energii. Serdecznie Was zapraszam na wspólną gimnastykę. Razem z ESPAR pięćdziesiąt plus promujemy akcję Łap Dzień i codziennie o ósmej trzydzieści będziemy się spotykać na kanale Facebooka, tak żeby razem wspólnie, aktywnie rozpocząć dzień. Jeśli chodzi o mnie, nazywam się Dagmara i jestem wykwalifikowanym instruktorem fitness oraz kinezogerontoprofilaktyki, czyli usprawnianie osób starszych poprzez ruch. E, Bardzo lubię podróże oraz aktywność fizyczną, dlatego ukończyłam studia na Akademii Wychowania Fizycznego, a także liczne kursy, tak żebym mogła móc zachęcać inne osoby do ruchu. Moją pasją jest taniec, w szczególności salsa. Zakochałam się w niej od pierwszego zatańczenia i z przyjemnością w kolejnych filmikach, w kolejnych spotkaniach Wam ją pokażę i wspólnie nauczymy się kilku podstawowych kroków. Jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie, chciałabym, żebyście zrobili sobie miejsce do, do ćwiczeń, tak żebyście bez problemu mogli się położyć na ziemi, wyciągnąć ręce do boku czy, czy nogi. Więc to, to jest pierwsza rzecz. Dodatkowo naszykujcie sobie butelkę bądź szklankę z wodą, ponieważ będziemy robić przerwę na picie, ponieważ jest to bardzo ważne, aby w trakcie wysiłku się nawadniać. Dzisiaj będą Wam potrzebne poduszki, tak zwane jaśki. No i co? Jeśli chodzi o dzisiejsze zajęcia, to zrobimy sobie rozgrzewkę i później przejdziemy do ćwiczeń. Natomiast jeśli poczujecie, że chcecie odpocząć, że poczuliście się troszkę słabiej, to nie ma problemu, zróbcie sobie przerwę i później dołączycie do nas w kolejnych powtórzeniach. Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Zaczynamy od rozgrzewki. Ustawiamy sobie stopy na szerokości naszych bioder, kolana lekko zwolnione ze stawu, wciągam brzuch, plecy mam proste. I zaczynamy od opuszczenia naszego ucha do barku. Płynny oddech. Jeszcze chwilka. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że się wyspaliście.
Jeszcze tylko dwa razy. I ostatni. Dobrze, to teraz głowa bok. W dół i w górę. Do boku i znowu hop, w dół. I druga strona. Nie odchylamy głowy do tyłu. Cały czas ruch jest tylko na boki i w przód. Ostatni raz. Dobrze, zatrzymujemy. Na przemian ramiona w tył. Tył i tył. Tył i tył. Oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Brzuch przyciągnięty, plecy proste. Jeszcze chwilka. I cztery, trzy, dwa, ostatni. Teraz zmienimy na łokieć. Łokieć w tył. Łokieć w tył. Mocny, daleki ruch. Hop i hop. Hop i hop. Jeszcze cztery, trzy, dwa, ostatni. I cała ręka. Tył i tył, tył i tył. Jeszcze chwilka. Oddychaj. Możesz się uśmiechnąć. Cztery, trzy, oddychaj. Dwa, ostatni. Dobrze, to teraz oba barki do tyłu. Otwieram klatkę, robię wdech, zamykam, wydech. I znowu otwieram wdech, zamykam, wydech. Otwórz wdech, zamknij wydech, otwórz wdech i zamknij wydech. Otwieramy się. Ręce są przed naszą klatką. Robię skręt, uruchamiam stopę, ogrywam piętę, kieruję biodro razem z tułowiem. Powrót, druga, hop, powrót, hop, powrót. Oddychaj, wdech i wydech, wdech i wydech. Hop, luz, hop, luz. Jeszcze. Ostatnie dwa. Ostatni. Dobrze. Otwieram ręce, robię wdech. Przytulam się, wydech.
Garbimy się, otwieram, robię wdech. I zmiana rąk, wydech, garbię się, otwieram, wdech. I wydech. I jeszcze raz otwieram, wydech. I wydech. Otwieram. Do boku ręce, luźno, luźno ciało, ręce na biodrach, kolana ugięte, stopy cały czas równolegle i duże koła. Brzuch wciągamy, przypominam, plecy proste. Cały czas tylko jedna strona. Oddychaj, oddychaj. Trzy, dwa, ostatni. I w drugą to samo, duże koło. Ciągniemy biodra w każdą stronę, w przód, bok, tył i bok. Jeszcze. Hop. Hop, kolana cały czas są lekko ugięte, przypominam. Zostały trzy i dwa i ostatni. Dobrze, rozluźniamy biodra, rozluźniamy ręce, nogi i zaczynamy od marszu. Wysoko kolana, ręce pracują. Oddychaj, oddychaj. Szeroko i wąsko. Szeroko i wąsko. Jeszcze raz szeroko i wąsko. Odrywamy same pięty. Hop, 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 hop. Palce cały czas mają kontakt z podłogą, natomiast odrywamy same pięty. Pokazuję bokiem, plecy proste. Mocny ruch, pięty w górę. Ręce pracują. Jeszcze chwilka. Marsz, pełny marsz. Jeszcze raz same pięty. Odrywamy tylko pięty. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Maszerujemy. Obciągamy stopy. Możecie troszkę zwolnić tempo. Obciągamy palce. Palce w dół. Wysoko kolano. Hop, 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 hop. Jeszcze super Wam idzie. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Dobrze. Krok dostawny do boku. Hop i hop, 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 hop. Super Wam idzie.
I teraz góra ręce, powrót. Góra ręce, powrót. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Do boku ręce. Bok, powrót. Wdech, wydech. Góra, góra. Jeszcze tylko cztery, trzy, dwa. I połączymy ruch, czyli ręce góra i do boku. I w górę, do boku. Góra, wdech, wydech. Góra, wdech, wydech. Jeszcze chwilka. Zostały trzy do końca. Dwa. Ostatni. Dobrze. Luźno ręce, luźno nogi. Cały czas krok dostawny tylko do boku. I teraz ugniemy kolano, czyli pięta pójdzie w górę. Uginamy kolano. Pracujemy. Hop, hop. Dodaj biceps, biceps. Hop, hop. Super. Obie ręce zginamy, tylko jedno kolano pracuje. Raz jedno, raz drugie. Raz jedno, raz drugie, a obie ręce cały czas mamy do zgięcia i do wyprostu. Jeszcze cztery, trzy, dwa i dodamy ręce do przodu. Wypchnij ścianę, ściągnij. Wypchnij, ściągnij. Hop, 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 hop. Super. Oddychaj. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Ręce luźno, nogi luźno. Przenosimy ciężar z nogi na nogę. Odetchnij. I jeszcze tylko skręty. Hop i hop. Hop i hop. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Dobrze, luźno, luźno ręce. Oddychaj. I zatrzymujemy. Do góry robimy wdech, urośnij i wydech. Jeszcze raz do góry urośnij i wydech. Mam nadzieję, że jesteście rozgrzani, bo ja bardzo. Bierzemy sobie łyka wody. Pamiętamy o nawodnieniu, nie tylko w trakcie ćwiczeń, ale również w ciągu dnia pamiętamy o tym, żeby pić wodę. Herbata jest w porządku, aczkolwiek ona wypłukuje niestety nam te nasze mikroelementy, tak samo kawa, więc woda jest najlepszym tutaj źródłem do, do nawodnienia naszego organizmu. Mhm.
Dobrze. To przejdziemy sobie teraz do części tak zwanej głównej. Bierzemy sobie naszego Jaśka. I dzisiaj będą ćwiczenia równoważne, więc jeśli nie czujecie się zbyt pewnie z równowagą, to możecie sobie stanąć przy krześle na przykład, bądź przy stole, bądź przy jakimś, przy, jakiej, przy, przy ścianie na przykład, tak żeby mieć w razie czego e, możliwość dotknięcia, e, żeby się podeprzeć. Natomiast generalnie próbujemy robić to bez podparcia, ponieważ nasze mięśnie głębokie muszą troszkę bardziej zapracować, więc wymuszamy tę, tę, tą pracę tych mięśni, tych naszych właśnie głębokich, więc starajcie się, nawet jak czujecie, że tracicie równowagę, że się e, będziecie przeginać na którąś ze stron, to z powrotem nogę do góry i e, próbujemy robić to ćwiczenie bez podpórki. A więc mamy w dłoniach nasz jasiek i teraz tak, plecy trzymam prosto. Będziemy unosić nogę, przekładać jasiek pod kolanem i z powrotem wracam. To samo druga. Przekładam jasiek pod kolanem i wracam. Zauważcie, że nie przechylam się do nogi, tylko kolano unoszę tak wysoko, żeby nie zginać się w tło, w plecach, tylko cały czas pracujemy samym kolanem. No to spróbujmy. dziesięć razy jedna i druga noga. Spróbujmy. Raz, opuść. Dwa, powrót. Trzy, plecy proste, oddychaj. Cztery i pięć, już połowa. Sześć, siedem, super. Osiem, dziewięć i dziesięć. A teraz zaczniemy drugie ćwiczenie i położymy sobie jasiek na ziemi. Będziemy stawać jedną nogą na jaśku. Kolano będzie lekko ugięte, na którym, będzie, na którym będę stać. Wciągam brzuch, noga z tyłu jest prosta, ręce do boku i z powrotem wracam, dostawiam nogę. To samo druga. Przenoszę ciężar, robię wdech. Powrót, wydech. Pokażę bokiem. Unoszę nogę, ręce bok, robię wdech, powrót, wydech, dostawiam. Do góry unoszę, robię wdech i z powrotem wracam i powrót. E, dziesięć razy jedna i druga noga. E, tutaj mocno napinamy mięśnie głębokie brzucha. To ćwiczenie jest na równowagę, tak więc e, mobilizujemy się do pracy. No to spróbujmy. Unosimy nogę, góra, robię wdech, powrót, wydech. Dwa, Powrót. Trzy. Oddychaj. Super. Cztery. Pięć. Sześć. Zostało siedem, w sensie trzy zostało, siedem mamy, osiem, tylko dwa, dziewięć. Ostatni już urośnij wdech, powrót, wydech. Dobrze, super Wam poszło. Bierzemy łyka wody, chwila przerwy. Mhm. I przejdziemy jeszcze raz do pierwszego, do pierwszego ćwiczenia, czyli będziemy unosić nogę w górę, kąt prosty w kolanie, kolano maksymalnie w górę, palce zadarte i opuszczam nogę. To samo druga i z powrotem wracam. dziesięć razy, ciągam brzuch, plecy proste, zaczynamy. Raz, powrót, dwa, powrót, trzy, oddychaj, cztery, pięć, plecy proste, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. I jeszcze raz robimy ćwiczenie równoważne, czyli kładziemy sobie naszego jaśka i jedna i druga noga będzie teraz na jaśku. No to próbujemy. Góra. Raz, powrót. Dwa, powrót. Oddychaj. Trzy, powrót. Cztery, powrót. Oddychamy. Pięć, już połowa. Sześć. Kolano, na którym stajemy, jest lekko ugięte, przypominam. Siedem, osiem, plecy proste, noga z tyłu również. Dziewięć. No i ostatni. Dziesięć. Super. Mam nadzieję, że tutaj Wasze mięśnie głębokie się zmobilizowały do pracy, że to nie było aż tak trudne, a pamiętajcie, że z każdym, z każdym powtórzeniem te ćwiczenia równoważne coraz lepiej Wam będą wychodzić. Jeśli macie ochotę, to możecie sobie zrobić trzecią serię, czyli jeszcze raz podnosimy kolano, raz jedno, raz drugie. Później unosimy sobie e, nogę raz jedną, raz drugą e, do, do góry. E, a jeśli chcecie już odpocząć, to pijemy e, znowu wodę. Pamiętamy, żeby się nawadniać. Napiję się razem z Wami i życzę Wam e, pogodnego, miłego dnia. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, ja jestem z Was bardzo dumna. No i do zobaczenia do następnego razu. Pa!